Hej wszystkim! Witamy się z Wami na naszym kanale o poranku.
Złe.
To znaczy może nie jest taki poranek, bo jest jedenasta piętnaście, ale w sumie dopiero wstałyśmy.
O.
I e, nasze śniadanko to będzie to, co tutaj widzicie, czyli sushi, a my jesteśmy wielkimi fankami sushi. I zaraz Oliwia...
A ja nie umiem jeść pałeczkami, dlatego mam taką świnkę.
No właśnie chciałam powiedzieć, że zaprezentujesz zaraz widzom, jak ty obsługujesz się pałeczkami. I nie w tą stronę. Tu jest dół pałeczki. Oliwia sobie kupiła taką świnkę kiedyś i te pałeczki tu wkładasz i już.
No w hopalupa.
I są szczypce. Kto lubi sushi, to piszcie w komentarzu, a kto nie lubi, to też piszcie, albo czy w ogóle jedliście sushi, bo na pewno są takie osoby, co nie wiedzą, jak to smakuje. Dla nas to jest przepyszne. No i żeby nie było, oczywiście Oliwia je sushi to, które może, czyli tutaj masz z krewetką w tempurze, a tutaj, gdzie jest surowa rybka, to to jest moje. Życzę Ci smacznego. Oliwia jeszcze kocha ten imbir marynowany, ja go też bardzo lubię, a wasabi to u nas nie je nikt, nawet Amadeusz, chociaż on lubi takie pikantne rzeczy, ale jakoś nie je. A tu jest taki kotek, który jest właśnie specjalnie przeznaczony do pałeczek, czyli jak już przestajecie jeść, to tutaj sobie te pałeczki odkładacie i to jest fajny patent. My to kiedyś kupiłyśmy w Pepco.
Mm.
To jeszcze tylko nam powiedz, czy Ci to smakuje?
Pyszne.
A sushi jest mega zdrowe, także pozytywnie zaczynamy ten dzień. I jak widzicie po tytule, dzisiaj będziemy kupowali Oliwii pierwsze kosmetyki, więc zapowiada się dosyć ciekawie. Pójdziemy do Rossmanna, zobaczymy, co tam jest ciekawego, chociaż Oliwia już jakieś rzeczy ma. I na przykład pianka pushinowa. Zresztą większość Oliwii żeli pod prysznic, szamponów, kremów jest właśnie z pushinem, tylko może nie jest to na jej półce, tylko w naszej łazience. Oprócz tego...
Pałeczki z pieniążkiem. Tak się nazywa ta świnka.
Mhm. Oprócz tego masz jeszcze takie perfumy czekoladowe, które dostałaś na urodziny. To też dostałaś na urodziny. To jest takie mleczko z firmy Fluff. Podobno ta firma jest dla wszystkich. Ja jeszcze dzisiaj starałam się o niej poczytać, ale nie jest napisany przedział wiekowy. Jest po prostu ogólnie napisane, że te kosmetyki są dla wszystkich. Tu jest taka mgiełka z brokatem, czyli można sobie skórę popsikać, żeby pięknie się błyszczała w słoneczku. I masz dwie pomadki pushinowe. Jedna jest taka złuszczająca, ro- robi jakby taki peeling. O, widzicie, ma takie czarne drobinki, a druga jest normalna. Chociaż powiem Wam szczerze, że te z pusinami pomadki są średnio nawilżające. Zdecydowanie wolimy takie coś, ale to nam się skończyło. Więc Musimy kupić, bo zobaczcie, tu już nic nie ma.
Ojeju.
Ta pomadka jest dosłownie tak na dnie, że już nie da się nic z tym zrobić, więc to idzie do kosza. Pewnie teraz sobie kupimy Fantę, bo jak mieliśmy kolę, to potem sobie zmieniamy na Fantę i ja też tego używam.
Krewetka, nie w tempurze.
I ja to bym w ogóle chciała Ci jeszcze zrobić takie porządki w Twojej kosmetyczce, ale wiecie, tutaj to są takie rzeczy typowo dla dzieci, czyli cienie do powiek, takie do zabawy.
Mama? O, to teraz pokażemy, jak y, ja robię, jak na przykład chcę się napić, a nie chcę, żeby mi się pałeczki pobrudziły.
Aha, chcesz zaprezentować, jak, jak działa kot. Tadam!
Tadam!
No i pięknie. To ja też zajadam i idziemy na te zakupy.
Jest, bo ja już swoją krążkę zjadłam.
Ty już w ogóle pozjadałaś te wszystkie krążki, a było ich tutaj chyba osiem, a ja zjadłam cztery.
Już miałam. Nie wiem, jeden, dwa, czekaj, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć,
Drodzy widzowie, jeżeli ten odcinek Wam się spodoba, to łapkujcie, subskrybujcie, dzwoneczkujcie, komentujcie.
dziesięć krążków.
Pamiętajcie, że filmy w czasie wakacyjnym wrzucamy codziennie o ósmej trzydzieści.
Ale oczywiście kilka nie było. Czyli zjadłam jakieś dzisiaj siedem, osiem.
Bo wczoraj jeszcze na kolację zjedliśmy, ale byliśmy najedzeni i zjedliśmy po dwa krążki, nieważne. Zapraszamy Was jeszcze do naszego sklepu oliwia i mama kropka p l, w którym znajdziecie rzeczy związane z nami, rzeczy pushinowe i stitchowe. No i co jeszcze chciałam powiedzieć? Że kończy się ładna pogoda, słuchajcie, już niedługo zapowiadają znowu, że ma być zimno, ma padać deszcz, chyba od soboty już ma być tak okropnie, więc to jest coś strasznego. Może dzisiaj jeszcze po południu uda nam się pojechać nad rzekę, a właśnie jutro zobaczycie odcinek, jak Oliwia taplała się w basenie i już ten film mamy nagrany, także zapraszamy Was w sobotę o poranku do obejrzenia Oliwii na basenie. Będą tam też wyzwanka wodne, także myślę, że spodoba Wam się ten odcinek. Zaczynamy od tego działu i nie wiem, czy pamiętasz, ale kiedyś miałaś taki żel pod prysznic, tylko w wersji mniejszej. Czy to jest ładne? Opakowanie ładne.
Piękne.
To co, bierzemy?
Bierzemy.
Nie no, nie wierzę. Zobaczcie, to też jest do kąpieli. Ja nawet nie wiem, na czym mam się skupić, bo ta seria pushinowa jest przecudowna. Jest taka mgiełka do włosów ułatwiająca rozczesywanie, ale my mamy jakiś produkt taki też psik psik.
Jaka cicha.
<laughs> Nie, ja z tobą pójdę z torbami, tobie się tutaj wszystko podoba. Tutaj jest szampon, tą pianeczkę mamy, znowu wszystko do... Tak, ale pianki w domu mamy różne.
No ale y, taka mi się kończy.
Czyli co, chcesz znowu taką? Nie, no to trzeba teraz jakąś inną kupić.
Postać.
Jest naturalne mydło do rąk. Jak mam cię podsadzić? Ty już jesteś za ciężka.
Dobra, sama.
Co byś chciała?
Sama sobie poradzę.
Proszę, trzymaj.
Naturalny żel pod prysznic, właśnie, bo to są kosmetyki naturalne. Strasznie fajne są teraz te opakowania, bo to jest szampon i pewnie jak się naciśnie tą pompeczkę, to oczy się wtedy zamykają. Najpierw y, trzeba to kupić, żeby móc to tak zrobić, plum. Tak? I tu są fajne takie listki, super to jest. To się zastanów, czy może lepiej iść w takie inne serie, bo pusinowych rzeczy to już dużo miałaś. Tu jest jeszcze takie coś, żel do mycia dla dzieci. To jest, to jest też na tej samej zasadzie, że oczka się zamykają. Czyli te rzeczy chyba Oliwia odrzuciła. Te, ta seria według mnie jest troszkę średnia, ale też nie jest zła.
O ty!
Nie no, bo kiedyś, słuchaj, miałyśmy na przykład właśnie tą odżywkę do rozczesywania włosków i tak według mnie oczywiście średnio działała. A tu jest kot, żel i szampon.
Galaretka.
Czyściochowo, plum. A ta galaretka jest pewnie do kąpieli.
Galaretka. Tak. <laughs>
Myślałam, że to są maseczki na twarz, ale jednak to wszystko jest do kąpieli. Te maseczki posiadasz. Ostatnio nawet dostałaś pusinową od Wicki, bo właśnie wy nam najczęściej takie rzeczy przysyłacie.
Posiadam.
I też jeszcze kochasz kulę do kąpieli.
No już jest jedna.
Już spakowałaś? To ja nawet nie wiem kiedy. Zielona. Ostatnio Oliwia ma fazę na zielony kolor.
<laughs> Co? Żabowy.
Niektórzy mówią, że zielony przynosi szczęście. Tak, no dobra, no to tutaj jest już to samo, też spray ułatwiający rozczesywanie.
A akurat to ma moja koleżanka też Oliwia. Pozdrawiam.
Na pewno ładnie pachnie, przynajmniej tak się wydaje.
No, y, no tak średnio.
No ale skoro wybrałaś linię pusinową, to tego już nie potrzebujemy i myślę, że tych rzeczy już nie będziemy tu przeglądać.
Jak to pachnie? Muszę zobaczyć, jak to
Ładnie? To jest pewnie żel pod prysznic.
pachnie. Także pod prysznic o, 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 o owocowym, słodkim zapachu.
Szkoda, że za moich czasów nie było takich fajnych rzeczy.
Mm. O.
Ładne.
Kupimi?
Przekonało cię. W sensie zapach, ale na pewno to, czy coś innego.
Tak.
Nie no to, bo tu jest taki kot szalony.
I zobacz, jak to pięknie pachnie.
Mhm. Bardzo ładnie. Właśnie te opakowania przyciągają naszą uwagę najbardziej. Kuszą.
Kuszą. Dzisiaj zakupy tylko z kotkami i pusinkami.
Aha, czyli dzisiaj mamy kocie zakupy. Tak. Kocie zakupy kosmetyczne. O, jak ładnie ułożyłaś.
Różowe, po prostu, po prostu kolorowe.
A tu jest napisane Aura. A Aura to jest pies naszej cioci Agnieszki, z którym nagrywałyśmy odcinek.
No. Aura! A to jest kot.
Ja jeszcze zwróciłam uwagę na te śliczne opakowania i to, co to jest, krem do rąk dla dzieci, tylko jest sowa i ten pies, no nie ma kota. No to trudno, game over, odpada.
Game over. Piu.
Oliwia wyhaczyła te spinki, one są teraz takie modne, ale ty masz trzy. Jedną spineczkę przezroczystą, fioletową i miętową. Mi się podoba ta, zobacz, ona jest taka miętowo-żółta.
A pa jeszcze to.
Ładne ma to przejście ombre.
<laughs>
Mini kwiatuchy. Uwaga, uwaga.
Pączki.
Teraz chcę Tobie coś zaproponować, coś, co byś miała pierwszy raz, czyli tonik do twarzy. Ja o tym dużo czytałam i jeszcze dzisiaj oglądałam program. I to jest właśnie dla takiej młodej skóry jak Twoja.
Czekaj. Ja sobie popatrzę, jak to pachnie.
To jest bardzo ubogi skład, w sensie tu nie ma nic takiego, co by było złe dla Twojej skóry i Ty zawsze twarz myłaś wodą. Ale podobno zaleca się właśnie ten konkretny tonik. Czy Ty w ogóle takie coś byś chciała?
Tak.
Decydujemy się na to. To chyba już mamy zrobione zakupy. Tyle rzeczy. Tu też?
No.
To też bierzemy? No trochę tego jest. Myślałam, że kupimy mniej rzeczy, no ale teraz startujemy do kasy i wracamy do domu po to, żeby robić nasze kosmetyki, takie domowe bio.
Dobra.
Komu, komu, bo idę do domu. Zobaczcie, jaką znalazłam ładną kosmetyczkę. Ona jest totalnie nowa. Nie była nigdy używana.
Przyda się na te biokosmetyki.
Potrzebujesz taką?
Tak.
Miła jest w dotyku.
Ale to, ale to jak je zrobimy, a najpierw będziemy robić biokosmetyki.
Nie mów, że ty będziesz robił.
No ktoś jej musi pomóc.
Zgadzasz się na to? Będziesz robił kosmetyki?
No jak mnie poprosiła, no to wybierz, co chcesz zrobić.
No hit! Co już macie przygotowane takie flakoniki, jakaś woda różana, nie wiadomo co. Zresztą ja wam opowiadałam o tych biokosmetykach ostatnio.
A tutaj jest woda destylowana, to po co mi ostatnio wysyłałyście do ten.
Tak, tak, tak. I to jest takie handmade do zrobienia samemu.
I to nie do picia, nie do picia.
I co to z tego w ogóle może powstać?
No różne kosmetyki.
Perfumy?
Też.
Chyba.
Żel pod prysznic.
To może zróbmy najpierw perfumy.
Nawet żel pod prysznic.
Okej.
Masz tam gdzieś?
Ciekawe, jaki będą miały zapach. No to działajcie, a ja...
Stwórz swoje własne perfumy.
To róbcie krok po kroku, a ja na koniec ocenię, czy to ładnie pachnie, czy nie. Wszystko jest ok?
Okej.
Bo masz taką minę poważną. A wiesz co? Ja zapomniałam kupić pomadki ochronnej, a po to poszłam.
To zaraz lecisz.
Nie, wiesz co, może jutro jeszcze pójdziemy na zakupy.
<laughs> Nie, nie.
Teraz już mi się nie chce.
Hmm.
Życzę Wam powodzenia, zostawiam Was tutaj z tym całym Majdanem. Działajcie.
Minęło kilka minut, a ja stwierdziłam, że do Was podejdę. I to wygląda, jakbyście robili takie chemiczne rzeczy.
No bo robimy.
Będzie magia.
Jeszcze raz proszę wymieszać.
Dobra.
Bardzo ładnie pachnie, popsikaliście mnie. Tak, wiesz co, ja nie wiem, czy tobie się spodoba ten zapach.
Starszą panią.
Nie, to jest taki zapach kremu Nivea. Tak mi się kojarzy.
Nie, starszą panią.
Nieprawda, to jest Nivea.
Starsza pani. <laughs>
No to co, ja oceniam y, pięć na pięć, a wy?
No tak.
Daj jeszcze raz.
Trzy, bo y...
Dwa.
Aż tak?
Nie, to nie jest moja nuta zapachowa.
no moja też nie.
Ej, no co wy gadacie? Naprawdę to nie jest zły zapach.
Czyli mama jest już starsza pani.
Szkoda, że... <laughs> Dzięki. Szkoda, że widzowie nie mogą tego poczuć i widzowie by na pewno ocenili nawet na cyferkę sześć.
Mm, mm.
Dobra, teraz czas obkleić naklejkami, żeby flakonik był ładniejszy.
No.
Co robicie jako drugie?
Ej, żel, żel pod prysznic, ale wiesz co, ja tu widzę pewne mankamenty, bo yy, albo w instrukcji obsługi jest złe tłumaczenie, bo to jest wielojęzykowe, albo na butelkach jest złe tłumaczenie.
Masz. Dla ciebie. <laughs>
Bo na przykład tu potrzebujemy, bo, bo na przykład tutaj potrzebujemy mm, baza
Mhm, bo to jest wszystko po angielsku.
Małe, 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 małe.
zmiękczająca, yy, to jest, no właśnie, to jest baza detergentowa, a to jest baza łagodząca.
I nie ma czegoś takiego. Dobra, widzów to nie interesuje. Kombinujcie. Stwórzcie chociaż jeszcze jeden, jeden jedyny kosmetyk.
Okej, to pachnący żel pod prysznic.
No to robimy ten, robimy ten pachnący żel pod prysznic, nie?
Robisz chyba szejka. Kolor średni.
No kolor średni, bo jest teraz wymieszany, jak to ustoi się jeszcze.
Czy będziemy mieli odwagę, żeby to użyć?
Możesz obklejać.
Chociaż jeden raz?
Ręce można umyć, ale...
Niby to jest bio, tak?
Nie, to się otwiera.
Jeszcze Wam pokażę tutaj.
Tak.
Tak to wygląda. I słuchajcie, zrobiliście drugi kosmetyk i chyba na razie kończymy tą przygodę z kosmetykami.
No dobra, już, <laughs> już lepiej niż tamte perfumy.
<laughs> Oceń zapach. Od zera do pięciu.
No. Takie cztery.
Ale ma konsystencję żelu. Jest bardziej gęste.
No daj rączkę.
Będę odważna. Dziękuję. Nie no, inaczej troszkę pachnie niż te pierwsze perfumy. Teraz Oliwia ozdobi flakonik.
O, a to trochę jak miodek.
A mi się podoba ten kwiat.
To tutaj pszczółki.
Idź umyj ręce i powiedz, czy dobrze, czy dobrze pieni.
A tu można podpisać, że na przykład to, to jest żel i, i można przykleić i na przykład podarować komuś w prezencie.
Czyli mamy Perfumy?
Tak.
Dla starszej pani?
<laughs> Ej, wiesz co?
Proszę.
Tutaj w ogóle można zrobić jeszcze kilka opcji, ale na razie sobie darujemy.
Tak.
Nie?
Tutaj jeszcze, ja wam powiem, bo tutaj był jeszcze ten. Ee, stwórz swój pachnący żel pod prysznic, to, to było to, co teraz robiliśmy. Stwórz swoje pachnące mydło w płynie, turlaj się mama.
<laughs> Jak turlaj się?
I maseczkę do twarzy. Nie no, co ty robisz?
Ale to jest wasz żel, no co?
No idź umyj ręce, a nie mnie tu będziesz tym smrodem.
No. Z...
Mama!
Stwórz swoją własną maseczkę do twarzy.
No i teraz
Bo ci stworzymy maseczkę do twarzy, ci ją nałożymy. Chcesz?
<laughs> Chcę.
No, to już poza kamerą.
No co się boisz kosmetyków?
Odejdź!
Nie myjesz się, przyznaj się teraz do widzów, że się boisz kosmetyków.
E, e, e,
Boisz się.
e. Idź, bo chlapiesz ty.
Dziękuję bardzo, możecie, możecie mi pionę przybić?
To chyba Oliwia.
No co się tego odsuwacie, jakby to było jakieś nie wiem jakie, no. Przecież to są kosmetyki. Widzicie te spojrzenia? Nie mogę z wami. Ty na czarno, Oliwia na czarno. To ja sobie stąd idę, tylko posprzątajcie mi ten bałagan.
trzy, cztery.
Kochani, teraz przechodzimy do otwierania paczuszek od was.
Brainrotowych paczuszek niektórych.
Mhm. A jeżeli wy, drodzy widzowie, byście mieli ochotę coś do nas wysłać, jakiś drobiazg albo rysunek, to tutaj na dole wklejamy wam dane do naszego paczkomatu.
To jest brainrotowa.
W miejscu numeru telefonu wpiszcie swój, a do nas przyjdzie powiadomienie na e-mail o nadanej paczce i taką paczkę rozpakujemy na odcinku. I Oliwia zauważyła tutaj naklejki brainrotowe.
Tutaj. Tutaj są. Br, br, patapim, bonekam, balabu.
Ty to pamiętasz te nazwy.
Yy, capu, cappuccino assassino.
Cappuccino to wiem, która to jest.
Cappuccino assassino. To jest cappuccino assassino. To.
To trzy.
Czekaj, ja... Cimbasini, bananini, tum, tum, tum,
Mamy dwie paczuszki. Oliwia chwyciła za pierwszą, więc ta będzie otworzona za chwilkę. O, jakie zdjęcie!
Czekajcie. Nie, wie, nie wiemy, czy możemy pokazać.
Nie wiemy, czy możemy pokazać. Oh my god, jakie ładne, kolorowe. To daj, ja przeczytam liścik.
A sekretnego mam labubu kolejnego.
Ale jaki jest ładny. Jaki ładny squishy. Cześć Oliwio i mamo! Uwielbiam was oglądać. Jak zobaczyłam wasze filmiki, od razu mi się spodobały. Jesteście na pierwszym miejscu. Oliwio, masz super mamę i tatę. Mam dla was challenge dwadzieścia cztery godziny w kamperze.
Nie gada.
Fajny pomysł. Ej, nie gadaj! Dostałaś takie pudełeczko, taki boksik.
To otwieranko, nie? Mówię, jakiego bym chciała.
Dobra.
Chciałabym, żeby był chyba ten zielony. A jak nie będzie zielonego, to ten fioletowy.
Mhm.
Co do kamperów, myślę, że się uda, ponieważ Amadeusz też bardzo lubi kampery, więc myślę, że taki odcinek jest możliwy.
O Jezus, jakiś różowy.
I co? Ładny! Zobacz, on ma taką...
Który to?
Nie wiem, który to, ale on tak trzyma łapkę jak te koty, co tak machają rączkami i przynoszą szczęście.
Ty, który to? Ej, to jest chyba sekretny.
Myślisz, że tak? To jest chyba sekretny. Pokaż środkowy, pokaż jeszcze widzom do kamery.
A nie, to jest ta.
Ta figurka jest taka, taka ciężka, masywna, fajnie.
To jest ten.
Na pewno gdzieś ją postawimy.
Fajna, ty. Ej, fajne to.
Cieszę się, że Ci się podoba. Dobra, y, czytam dalej. Dlaczego taki pomysł na challenge? Bo ja z rodziną często podróżuję kamperem. Mam jeszcze jeden pomysł, dwadzieścia cztery godziny w ciszy, bez mówienia, tylko gesty. Oj, to byłby trudny odcinek. Jak to nagrać?
Ej.
Jakbyśmy nic nie mówiły?
No to językiem migowym.
Nie wiem, czy nie byłoby za nudne. Nie wiem. Pomyślimy nad tym. Rozkminimy to. Jak to zrobić.
Lego!
Pozdrawiam Was, Zosia z Bystrzycy. Na zdrówko, na zdrówko. I tutaj pani, e, e, pani Paulina wyraża zgodę, żeby pokazać Twoje zdjęcie, więc możemy już oficjalnie pokazać, bo inaczej byśmy musiały je zamazać, zablurować. Świetnie wyglądasz. Super, nie? I te rękawiczki. Ja coś podejrzewam, że Ty tańczysz.
No
Że Ty chodzisz na jakieś zajęcia taneczne. Nie wiem, jakoś tak czuję.
zobacz.
<gasps> Klocki Lego!
Lego.
Czadowo! Super!
I taki rekin.
Świetny rekinek, bardzo ładny.
Zje każdego, który nie subskrybuje.
<laughs>
Więc zasubskrybujcie.
Jedziemy dalej. Jest taka figurka. Jest naklejka z kotem. Naklejki są zawsze mile widziane. U, jak ładnie. O, ja nie wiem, kochana, czy ty to malowałaś, czy twoja mama, ale po prostu to jest dzieło sztuki. Śliczne. Oh my god.
Śliczna.
Przepiękne. Tutaj jest jeszcze drugi obrazek i to jest wszystko narysowane na takich karteczkach z Łodzi.
Bonita
Wow, przepiękne. Tam coś, coś jest tam, tam jeszcze odłożone. Czy to jest wysyp? Wysyp na Oliwię i wysyp na mamę. Zobacz, jaki ładny notes.
Wow.
Śliczny.
I on jest
Mhm. Bestie. Dobra. Tu jeszcze jest taka figurka.
jeszcze olej.
Tutaj mamy miniona mózga. Minion mózg. Tu jest jeszcze ym, Kuromi. Nie wiem, dlaczego chciałam powiedzieć Hello Kitty. Tak wygląda. Są naklejki z tymi, z brainrotami. To takie mamy pierwszy raz, ale czad. Widzisz to? Świetne.
Jest fajna ta Kuromi.
No pewnie, że fajna. Ostatnio Oliwia ma fazę na Kuromi. I tu są jeszcze takie naklejki większe.
No ja już to nie raz.
O, i to można pomalować ten listek. I tutaj jeszcze są te brainroty.
Brain rot.
Zobacz, ten fajny.
Mój ukochany brain rot.
Ten jest świetny. Który jest twój ukochany? Pokaż. Ten?
Znaczy najsłodszy to jest.
Mhm. No to super, to...
No zobacz.
No piękny jest, ale wiesz, że ja takiego widzę pierwszy raz, takiego brainrota? Tego widzę pierwszy raz, tego, co pokazywałaś. Tam jeszcze jest wysyp na Oliwię, poproszę.
Ale to jest... Ale to i tak będzie wysyp na ciebie.
Nie chcesz?
Jeszcze.
Mhm, czyli pewnie ja tym oberwę.
Tak, to jest tak świetnie.
Zosiu, bardzo Ci dziękujemy za tą przepiękną paczuchę od serca. Wszystko jest tutaj cudowne. Mega się cieszymy, że nas oglądasz. Buziaczki Ci, kochana, ślemy, serdecznie Ciebie pozdrawiamy. Serducha Ci robimy. Mamy najlepszych widzów na świecie.
To...
Ale czad, naprawdę, Zosia o nas pomyślała, wysłałaś nam takie przeróżne rzeczy. I to jest na przykład na ołówki, taka ozdoba.
Nie no, ale fajny ten butelek.
Śliczne. I masz pierwszy raz taką figurkę, także love you, kochana.
Śliczny.
I od razu przechodzimy do kolejnej paczuszki, takiej podłużnej. Tutaj są naklejki y, ananaskowe i jest też Stitchuch. To myślę, że tu trzeba otworzyć. Bęk!
O Jezus, oj.
I zaczynamy od listu.
O.
Hej, mam na imię Oliwka, mam trzynaście lat, bardzo lubię Was oglądać. Zawsze czekam na Wasze odcinki. Mam brata, jak będziecie otwierać paczkę, pozdrówcie mnie, moją mamę, tatę i brata. Co to, to, to? O, ładny obrazek. Ranking youtuberów. O ja, jesteśmy na pierwszym miejscu. Na drugim jest Wojan.
Znasz Wojanka?
Na trzecim nie znam. Co to jest? E, coś tam.
A nie Wojana.
Tu jest Wojan na drugim, a na trzecim? Nie wiem.
Czekaj, daj.
Chciałam pokazać widzom, ale dziękujemy Ci, że jesteśmy na podium.
Ym,
Love you. To bardzo miłe.
nie wiem.
Ja też nie znam. Mhm. I tutaj wszystko, co jest w paczce, jest zrobione własnoręcznie. Wow! No i właśnie takie paczuchy od serca są rewelacyjne. Tutaj nam zrobiłaś takie obrazki. Ja coś czuję, że pewnie jeszcze Ci pomagał w tym twój brat. Czy my wiemy, jak twój braciszek ma na imię? Nie, ale zaraz was wszystkich pozdrowimy. Wysyp na mamę.
Ale moje jest większe niż na...
I wysyp na Oliwię, ale może koperta jest tylko większa, może konfetti jest tyle samo w środku. I to jesteście wy! Zrobiłaś nasz portret!
Oj, oj.
Czadowo. I Oliwia jest na czarno ubrana, czyli tak jak lubisz najbardziej. O, i tu taka wyklejanka z bibuły, piękny obrazek. To cudne jest.
Jesteś teraz jak niebo.
A czy ja mogę na ciebie wysypać tą jedną paczuszkę chociaż?
Tami.
Czy nie da rady?
Jedną. Jedną, ale czekaj.
Też będzie bibuła, już widzę.
Zanim, zanim to...
To co? Co kombinujesz? Chcesz mi zdjęcie zrobić?
<laughs>
Oliwia zawsze mi robi takie kompromitujące zdjęcia. Nie no, śmieję się, kompromitujące nie są, ale lubisz, nie? Jak mam coś na głowie, żeby pstryknąć foteczkę. No bardzo ci dziękuję, córuś. To daj jeszcze głowę i trzy, dwa, jeden. No i gdzie jest ta twoja głowa? Uciekła. To to ci położę. Pyk. Dziękuję. <laughs>
Tylko jedną i y, ten na...
Tylko jedno. Masz więcej. Oliwko, bardzo Ci dziękujemy za tą paczuszkę od serca. Jest nam bardzo miło, że o nas pomyślałaś, że nam to wszystko wysłałaś, sprawiłaś uśmiech na naszej twarzy. My Ciebie serdecznie pozdrawiamy, Ciebie, Twojego brata, mamę i tatę, całą Waszą rodzinkę, lecą do Was buziaki, serducha Wam robimy i życzymy Wam wszystkiego, co najpiękniejsze. I ja myślę, że już kończymy ten odcinek pozdrowionkami. I pierwsze pozdrowionka dzisiaj lecą do Lenki, jeszcze dla twojej siostry Angeliki, dla brata Maciusia i napisaliście do nas konta Paulina Jasińska dwa cztery zero jeden. Dobra, jak już widzę nazwę konta, to ja was znam, bo y, ty, Lenko, wysłałaś do nas już chyba cztery paczki. Jak się nie mylę, to cztery paczuchy, także ty jesteś naszą stałą widzką. Buziaki do was lecą, serducha też wam robimy. I super, że jesteście z nami już tyle czasu na naszym kanale. Pozdrawiamy Lili. Wiemy o tobie tyle, że masz cztery latka, lubisz pusiny, czyli tak jak ty, i codziennie oglądasz nasze odcinki. Jeszcze też pozdrawiamy twoją mamę i komentarz z prośbą o tę pozdrowionkę z konta Pela jeden trzy dwa cztery. Buziaki dwa lecą. Dla Lili i dla mamy. Pozdrawiamy Julkę, która napisała z konta Kamila Wysokinaka. Buziole lecą do Marceliny Kamyślnik V dwa U, która ogląda nas od niedawna i napisałaś, że zaczęło się od błędów w wyszukiwarce na YouTubie i zaciekawiłaś się naszym odcinkiem i, i teraz nas uwielbiasz i oglądasz nas codziennie. Wow, no to widocznie tak miało być, że miałaś się pomylić i trafić na nasz kanał. Mamy nadzieję, że zostaniesz z nami tutaj na dłużej i że dalej nasze filmy Ci się będą podobać. Ostatnie piąte pozdrowionka lecą do Aldony Naglik. Napisałaś, że kochasz pieski. Dziękujemy, że z nami byliście. Jeżeli ten odcinek Wam się spodobał, to łapkujcie, subskrybujcie, dzwoneczkujcie, komentujcie i widzimy się już jutro w basenowym odcinku. Papa, całusy sto dwa.
Pa!
No to co? Teraz trzeba posprzątać.
Ale nie wiem, co mi się w sumie najbardziej podobało w tej paczusz- tych paczuszkach.
Nie wiem, mi się wszystko podoba. Wszystko, nie? Nie ma takiej rzeczy takiej naj, najbardziej takiej wow, bo wszystko jest cudowne. Też tak uważam.
Wszystko.